Spider-Man bro, we need your help, ASAP.
Alpengold. Ekstra gorzka oraz gorzka z nadzieniem wiśniowym lub malinowym.
Alpengold, uśmiechnij się!
Nie! A, to Domestos Power Five! A to co?
Zakłada nową kostkę, nic na mnie.
Głodni nie mają wakacji. Wybierz danio.
Nasz popcorn! Wycofuję! Wspaniale!
Postaci z najnowszej gry Sonic Superstars pędzą do McDonald's. Pora przetestować swoją szybkość z Soniciem i jego przyjaciółmi. Zabawki.
Czy już wiecie, czy nie wiecie, kto pojawi się?
Jeszcze więcej zabawy!
No oczywiście! Jakiś przepyszny świąteczny smakołyk!
Cyrylu, nie lęń się! Wychodzimy!
Colgate Max White Ultra. W odróżnieniu od zwykłych past posiada przełomową formułę, która usuwa głębokie przebarwienia, wybielając zęby już w
Holly! Now I'm big!
Sorry, Ben. It was an accident.